Każdy znalazł coś dla siebie w trakcie myśliwskiego pikniku. Łowcy zadbali zarówno o sferę artystyczną, jak i podniebienia smakoszy.
No myślę, że przede wszystkim są walory estetyczne i kulinarne. Z estetycznych spraw to mamy zespół Żubrosie z Opola. Grają, śpiewają, śpiewały zespoły folklorystyczne, dzieci występowały, będą również występować jeszcze następni odgłosy kniei, sygnaliści. No jest tych atrakcji wiele.
Niebywałą wręcz popularnością cieszyły się bigos, grochówka oraz jajecznica z tysiąca jaj. Specjały kuchni myśliwskiej rozchodziły się szybciej niż przysłowiowe ciepłe bułeczki.
Z kapusty oczywiście i z mięsa. No, pięćset kilo kapusty, dwieście kilo mięsa.
Jakie to dokładnie mięsko tutaj jest?
Dziczyzna tylko i dziczyzna, my wszystko na dziczyźnie.
<laughs> Jaki jest sekret? Przede wszystkim jak wojskowy kucharz gotuje i w kuchni polowej, wojskowej. To jest najważniejsza rzecz i najlepsza. Gotujemy tą grochówkę akurat dzisiaj zaczęliśmy o godzinie piątej rano, żeby tutaj dotrzeć na godzinę czternastą. Także czym dłużej się gotuje, tym jest lepsze. I nie szczędzi się żadnego wkładu, ani, ani kiełbasy, ani boczku, ani kości wędzonych. Także pychota, pychota. dwieście litrów poszło.
Były także myśliwskie pamiątki oraz najwierniejsi przyjaciele łowczych, czyli psy.
To jest jedna z pięciu polskich ras, gończy polski, najmłodsza polska rasa. Są to psy przeznaczone przede wszystkim do polowań na dzika albo wykorzystywane jako tropowce, czyli psy do odszukiwania postrzałków. No, zwierzyny grubej, naj, najlepiej dzika, ewentualnie jelenia. No, gończy polski jest taką rasą dosyć wymagającą, ponieważ jak sama nazwa mówi, są to psy, no, które idą w gon za zwierzyną. Są to psy z dużym temperamentem, z tym, że inteligentne, podatne na szkolenie.
Na muszli koncertowej zabawę umilały występy muzyczne oraz pokaz tańca złotych dzieci.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, teraz myjesz ty. Cztery, pięć, pięć i sześć, trzeba uciec gdzieś. Siedem, osiem i zamknę dobrze drzwi. Dziewięć, dziesięć już. Oj, za szafą kurz. Jestem sobie biały królik, skaczę tu i tam.
Myśliwi pokazali zatem, że polowanie to ich wielka pasja, którą chcą dzielić się ze wszystkimi.